Witam Państwa bardzo serdecznie w pierwszym odcinku w tym nowym 2023 roku. Nowy rok to postanowienia, zmiany, wnioski i plany na poprawę. Poprawę między innymi naszego funkcjonowania, włączenia systematycznej aktywności fizycznej. I o tym wszystkim opowie mój gość, Daniel Żołek. Witam Cię, Danielu.
Cześć Aniu, witam Cię serdecznie i dziękuję oczywiście za zaproszenie.
To my dziękujemy za to, że możemy tutaj z Tobą dzisiaj u Ciebie, w Twoim królestwie porozmawiać.
A mi z tej strony właśnie bardzo miło, że mnie odwiedziliście, a może zrobimy nawet wspólny trening. <laughs>
Jest na to szansa.
No, super.
Słuchaj, jak wygląda ta aktywność fizyczna i jej wpływ na organizm człowieka? Tak ogólnie rzecz biorąc, bo wiadomo, że to ruch to zdrowie, ale jakie są cele i główne jakieś takie walory z tego, że się zaczniemy systematycznie ruszać?
Znaczy, tak jak już wspomniałaś, że tak naprawdę zdrowie to jest najważniejsze, no bo są cele, tak jak już noworoczne, już zapowiedziała, że jest nowy rok, nowa ja, nowy ja, czyli po prostu dbamy o to, żeby przede wszystkim słyszymy, że ktoś chce schudnąć. Wiadomo, że jak ktoś chudnie z jakiejś dużej wagi i pozbywa się tkanki tłuszczowej, no to wiadomo, że poprawiają się wyniki zdrowotne, czyli cholesterol obniżamy, czyli mamy lepsze samopoczucie, serduszko lepiej nam bije i po prostu nie doprowadzamy na przykład organizmu do pewnych jakichś takich zmagań fizycznych w ciągu naszego dnia, bo często ludzie, kiedy nie mają dobrej kondycji, wchodząc po schodach mają po prostu nawet czasami dochodzi do jakiejś tam palpitacji serca czy ciężkiego oddechu. Nawet niestety powiem tak, nawet rzecz biorąc, jakby praca fizyczna, w sensie jakby dbając o fizyczność, poprawiamy też układ nerwowy, czyli też stabilizacja układu nerwowego, gdzie to wszystko fajnie współgra i lepiej pokonujemy jakieś różne sytuacje stresowe w naszym życiu.
Czyli jesteśmy spokojniejsi, lepiej się nam funkcjonuje, lepiej oddychamy i się lepiej czujemy.
Tak jest. No przede wszystkim, czyli mamy wszystkim samopoczucie lepsze, jesteśmy bardziej dowartościowani i nam się bardziej coś chce. Nawet właśnie przede wszystkim w takie dni ciemne, ciężkie, kiedy pada deszcz, no niestety tego śniegu jest mało, jest mało klimatycznie, jest ciemno i nam bardzo dużo się rzeczy nie chce, więc żeby właśnie nam się bardziej chciało, to jak trochę tego ruchu jest, jeśli jesteśmy wtedy bardziej dotlenieni, to nam się bardziej wtedy różne sytuacje zamieniają się na tyle, że chcemy coś cokolwiek robić.
Dla siebie samego.
Przede wszystkim.
Czy faktycznie nowy rok jest czasem takim, kiedy ludzie właśnie stawiają sobie te nowe postanowienia, wyzwania, podejmują walki o swoje lepsze ja?
<laughs> Tak. Tak, to słuchaj, no już wiem, już jakby doskonale wiesz, że od wielu lat jestem trenerem personalnym, no i jakby czynnym sportowcem, bo lubię sport, po prostu to dla mnie to jest inaczej, to jest moja pasja, no bo inaczej, pasję inaczej jakby odbieramy, jakby człowiek odbiera, który uwielbia cokolwiek robić, to łatwiej mu nawet wracać do tego sportu, nawet jak będzie miał przerwę. A niestety przy osobach jakby nie do końca lubiących formę aktywną, dokładnie, czyli, no bo aktywność fizyczna z czym nam się kojarzy?
Aktywność fizyczną
No z czymś, gdzie się męczymy.
z wysiłkiem.
Wysiłkiem fizycznym, my się nie lubimy męczyć, tak, ciężko się wrócić, jeszcze ta waga, jeszcze ta kondycja.
Jest nam ciężko trochę.
I nam bardzo często się niestety kojarzy, to też jest, że jak wracamy, to gdzieś idziemy na jakieś zajęcia i ten trening musi być mocny. Nie do końca tak musi być, dlatego musimy dobierać sobie takie ćwiczenia, żeby odpowiednio pod naszą kondycję, pod nasze zmagania naszego organizmu. Więc spotykam się niestety, bo chodzi o to. Tu chodzi, żebyśmy byli systematyczni przez całe 365 dni. Ja nie mówię, czy 365 dni ma być codziennie intensywność, bo sinusoida będzie pokazywała nam, że przez pewne 2-3 tygodnie będziemy na pełnym jakimś tam obrotach będziemy wykonywać porządnie ten trening, a czasami będzie tak, że nam się nie będzie chciało, albo lżej będziemy wykonywać, tak?
Codziennie. Mhm. Mhm. Spadek.
I to będą różne. Najgorzej jest nastawić się, że przez 365 dni my chcemy być na pełnym takim obrotach. Nigdy tego nie będzie. Będzie gdzieś tam przepalenie, będzie wypalenie, przesilenie nawet, czy tam wiosenne, zimowe, więc musimy się na to nastawić, tak? Więc jakby tu musi wejść po prostu rutyna. Tak jak
A powiedz mi, jak w takim razie utrzymać, no bo wiadomo, tak jak powiedziałeś, że to nasze nastawienie do aktywności, do tej systematyczności będzie spadało, będzie się intensyfikowało i spadało. Ale jak zadbać o to, żeby mieć w sobie tą chęć, tą potrzebę pójścia, zrobienia treningu, mimo tego, że się gorzej dzisiaj czuję, mimo tego, że mnie trochę boli głowa, mimo tego, że mi się zwyczajnie nie chce.
Proszę Państwa, wiadomo, że nie każdy ma może możliwość współpracy z trenerem personalnym, tak? Czy chodzić na zajęcia grupowe, bo są osoby, które nie chcą chodzić w publiczne miejsca, chcą sami spacerować. Najważniejsze, szukać pozytywnych walorów z tego, dlaczego my w ogóle, nawet wypisać sobie te walory. Czemu, co mi to daje, że ja się poruszam, co mi to, jakie będę miał z tego zyski. No bo wiadomo, że człowiek troszeczkę reaguje to, co będę z tego miał. Bardzo często tak jest.
Dokładnie.
Jak idę do pracy, to co z tego będę miał, że będę pracował? Co z tego będę miał, że będę więcej pracował? I tak dalej. Jakby szukają ludzie troszeczkę tego, tych pozytywnych walorów.
Takich namacalnych zysków.
Tak, dokładnie. No i zysk jaki jest przede wszystkim. Czyli zaczynamy znowu od wyglądu, czyli jak będę lepiej wyglądał, no to będę się lepiej czuł, będzie mi się nawet chciało iść nawet na zakupy, mówiąc od strony kobiet tutaj, tak?
Dokładnie.
Czyli lepsza sylwetka, lepiej chcę się inaczej ubierać.
Tak.
Przede wszystkim zdrowotnie, tak jak już mówiłem, wspomniałem wcześniej, jeżeli odczuwamy, że zdrowotność naszego organizmu poprawia się definitywnie, nasze wyniki badań definitywnie są lepsze i wiemy doskonale, żeby utrzymać to, bo to trzeba jakby włożyć troszkę to w głowę taką informację, taki jakby sygnał dźwiękowy, żeby po prostu nie zaniedbywać organizmu, bo wiemy doskonale, jak jest ciężko znowu wrócić po pół roku.
Czyli zastanowić się trzeba, czy warto odpuścić, bo wiemy i tak doskonale, że my za pół roku wrócimy, bo będziemy mieć takiego, jakby takiego bodźca dostaniemy, żeby wrócić.
Czy warto odpuścić? Może być to znowu nowy rok albo wakacje zbliżające się.
A znowu nowy rok, tak, nowe wakacje, no, poniedziałek, pierwszy miesiąc dnia i tak dalej, że na pewno przyjdzie do takiej sytuacji, że ktoś nas namówi, czy koleżanka, czy kolega, czy nawet samemu popatrzymy na jakieś tam filmiki, będziemy chcieli wrócić. I pamiętajmy, właśnie najgorsze to są powroty. Niby mamy motywację, ale to jest ta motywacja tylko dosłownie do samego ruszenia. Tydzień, dwa, trzy, koniec. Potem już wchodzimy.
No właśnie, czy to tak wygląda, jak ludzie zaczynają się aktywizować do aktywności ruchowej na początku roku, to później jak to długo tak standardowo się najczęściej utrzymuje?
To jest do miesiąca czasu. To do miesiąca czasu, dlatego że słuchajcie, proszę Państwa, powiem tak, że niestety bardzo ludzie wracający na przykład do tej układu fizycznego, czyli do ćwiczeń, to szukają też szybkich wyników.
Do miesiąca.
I jakby różnych łapią.
Czyli mało pracy, szybki efekt.
Tak, oni by chcieli już, teraz, natychmiast zmienić swój przede wszystkim wygląd, bo tu naciskamy mocno na wygląd. Tak ja mówię też o zdrowotności wewnętrznej organizmu, jakie mamy walory, to, że będziemy się lepiej czuć i nasz organizm będzie lepiej, tym bardziej serce będzie mocniejsze, nasz organizm będzie mocniejszy i odporniejszy na walkę z różnymi chorobami, ale przede wszystkim wygląd, więc właśnie po miesiącu ludzie prowadząc, zmieniając nawyki, ja to nazywam tak, zmieniając nawyki żywieniowe, wprowadzając się w ruch, niestety nawet czasami ta waga najlepiej jakby na bok była odsunięta, bo czasami
Czyli nie kontrolujemy wagi, tylko jakby...
nie kontrolujemy wagi na początku, czyli przy zmianach nie kontrolujemy wagi, tylko wygląd i samopoczucie.
Mhm.
Dopiero po 2 miesiącach możemy sprawdzać, bo jak po miesiącu ktoś sprawdzi wagę i powie, o kurczę, nic się z tym nie dzieje,
No to totalnie zdemotywowany.
to faktycznie, że może być zdemotowany, bo może kurczę, ja dopiero ruszyłam, fajnie prowadzę sobie dietę, a ja jeszcze nie. No niestety takie są czynniki pierwsze przy osobach, które zaczynają właśnie z ruchem.
Czyli w gruncie rzeczy nie ma co się sugerować wagą. Trzeba się...
Znaczy, no, waga to nie jest odzwierciedleniem wyglądu zewnętrznego przy osobach ćwiczących.
No to prawda, ale to już trzeba mieć świadomość tego, prawda?
To trzeba świadomość, dlatego staram się przy osobach, które spotykają się ze mną, tą świadomość w międzyczasie wprowadzać do ludzi. Ja wiem, że to jest jeszcze gdzieś tam ludzie błądzą, bo ja wiem, to jest to rozmowa przy kawce, koleżanka z koleżanką, kolega z kolegą, czy tam gdzieś po internetach jest dużo tych trenerów, dużo tych dietetyków i każdy coś innego mówi, każdy ma inne doświadczenie. Tylko pamiętajmy, szukajmy czegoś dla siebie, bo nie ma tak naprawdę diety, która by była ogólna dla wszystkich.
Mhm.
Tym bardziej przy takich sytuacjach, kiedy my jesteśmy w różnych sytuacjach schorowani. Na przykład u kobiet bardzo często występuje insulinoodporność. I teraz pytanie, czy każda dieta jest dla mnie dobra? No niestety właśnie, no nie. Nie mogę...
Czyli też aktywność fizyczna i ukryta nasza jakaś trudność taka zdrowotna pod tytułem insulinoodporność może jakby też spowodować, że w ogóle się nic nie będzie działo.
Odporność, dokładnie. Spowodować czynniki w ogóle odwrotne. Znaczy będzie się działo albo nawet w drugą stronę, czyli nawet będziemy puchnąć.
Czyli będziemy efekty, kiedy będziemy mocno, intensywnie pracować, nie ta dieta doskonale, czy na niskim indeksie glikemicznym produktu nie będzie wprowadzane, tylko będą wysokim, ale oczywiście zdrowym. No bo czy banan zaliczamy do zdrowych, czy nie? No niby mówimy, że są zdrowe, tak? Banany, tak? Ale jest wysoki indeks glikemiczny, czyli dla insulinoodporności ok, no i do końca. Więc jakby...
Czyli czy ty sugerujesz, że przy pierwszych wizytach w takiej przestrzeni, jaką ty stworzyłeś, warto też sobie zaplanować jakiś taki aspekt kontroli zdrowotnej?
Znaczy ja nawet każdemu staram się wpajać w głowę, żeby nawet nie tyle, że on chce się zmienić nawet w układzie tutaj mówię naszym zewnętrznym, ale jeżeli nawet zdrowotnym wewnątrz, czyli badamy układ krwionośny, czyli całą gospodarkę hormonalną, żeby wiedzieć, co się z nami dzieje.
Mhm.
No bo tak samo jak mamy teraz, no my jesteśmy, ja będę powtarzał, my jesteśmy zbudowani, możemy upodobnić się troszkę do samochodu. No mamy przednie koło, no to mamy ręce, tu tylnie koła, no to mamy nogi. Jakby cokolwiek się tam dzieje, no to wiadomo, lecimy na diagnostykę i sprawdzamy, czy my lecimy do lekarza i patrzymy, co się dzieje, jaka jest kontuzja.
I działamy.
Jeżeli chcemy sprawdzić układ krwionośny, hormonalny, to podpinamy się pod komputer, tu pobieramy krew i sprawdzamy, co się dzieje. No nikt nie jest osobą taką, że to nie są te czasy, powiem szczerze, bo kiedyś było tak, że nie było tak dużo zachorowań różnych, czy hormonalnych jakichś zaburzeń, że cokolwiek byśmy nie jedli, to było też dobrze. A teraz niestety ludzie muszą zadbać o to, jak się odpowiednio odżywiać w stosunku do swoich właśnie takich zaburzeń hormonalnych. Dlatego spotkanie powinno być właśnie przede wszystkim z klinicznym dietetykiem.
Okej, czyli generalnie aktywność fizyczna to jest spotkanie z dietetykiem i kontrola zdrowotna i wówczas dobrze rozpisany, rozplanowany jakiś taki cykl treningów, który powinien wyglądać jak?
Mhm.
Dla kobiety, która waży 55, 40 lat.
To taka szczupła. A to opisujesz siebie, czy co?
Nie, nie, ja ważę więcej. Ja nie ważę się generalnie, ale ważę więcej.
Powiem tak, jakby kiedyś tak się...
Ale chcę zadbać o siebie, chcę jakby się zacząć ruszać, tak?
Mhm.
Bo jakby waga to tak jak powiedziałeś, to nie jest...
Znaczy mówię, bo bardzo często się mówi o takich osobach, że chcemy chudnąć, ale są takie osoby, które chcą przytyć. Albo nabrać masy mięśniowej, bo chcą poprawić pośladki najczęściej dziewczyny, tak?
No dokładnie, dokładnie. Tak,
Są szczupłe, ale one nie chcą chudnąć, to one chcą poprawić bardziej.
tak.
No i tutaj musimy jakby na nasze jakby odpowiednie jakieś tam cele, musimy też zadbać o to, z kim my się spotykamy tak naprawdę. Jeżeli ja na przykład mówię jako trener i spotykam się z taką osobą, to najpierw ja badam teren. Przy pierwszym treningu, przy drugim treningu, jeżeli wiem, że ty tak jak ćwiczyłaś, no tak, bo jak kiedyś mieliśmy taki wspólny trening, to już mniej więcej wiedziałem, że ty trenujesz, to już mogłem sobie tam trochę na coś pozwolić, tak?
Czyli taka diagnoza trenerska.
Ale jeżeli, tak, na przykład pocisnąć, tak?
Pocisnąć, pocisnąć.
Ale jeżeli osoby przychodzą, czy dawno nie ćwiczyły, albo ćwiczą, ale nie do końca znam tą osobę, To najczęściej sprawdzam, czyli jak wykonuję technicznie, bo to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, żeby technicznie wykonywać odpowiednie ćwiczenia, żeby tak uniknąć kontuzji, a przede wszystkim, żeby odpowiednie mięśnie działały tak, jak powinno to działać. I jakby systematycznie prowadząc w ten sposób plan treningowy, możemy osiągnąć jakiś cel. Tylko pamiętajmy, że plan treningowy nie jest 365 dni ten sam, bo warto go zmieniać.
Mhm. No właśnie, ile w ciągu tygodnia powinno być treningów w takim razie?
Znaczy, wiecie, minimalnie to jest 3 razy w tygodniu, to jest minimalnie, żeby co drugi dzień sobie wykonywać jakąś taką aktywność fizyczną.
Taki konkret, żeby Godzinną?
Wystarczy, nawet wystarczy, bo i tak oczywiście wszystko w zależności od tego, jakie mamy możliwości, bo można zrobić i pół godziny. Wiem, że wkradają się tam jakieś trochę treningi 10-minutowe. Pytanie, warto, nie warto? Każda aktywność, każdy czas ma sens.
Ma sens.
Tylko pamiętajmy, że jego wtedy osiągnięcie celu jest wtedy odracza się troszkę dalej.
Odracza się. Mhm.
Więc jakby jeżeli więcej zaangażujemy czasu, to też żeby nie było tak, że my 3 godziny będziemy spędzać na siłowni. Bo nawet sportowiec wyczynowy, trenujący wyczynowo czy zawodowo sport, on nie trenuje 3 godziny. Oni mają półtorej godziny trening i dziękuję. Więc jakby pamiętajmy, że organizm ogólnie jakby sam w sobie nie lubi się męczyć. My lubimy się regenerować, czyli lubimy troszkę poleżeć, tak, tak jest, jakby układ jakby, mówię, hormonalny, czy układu kortyzolu mamy bardzo wysoki w momencie, kiedy ćwiczymy, kiedy się męczymy.
Mhm. Czyli troszkę się zmęczy. Tak, ale później regeneruje.
A właśnie musimy go stabilizować, czyli musimy go troszkę obniżać. Czyli kiedy obniżamy? Kiedy właśnie odpoczywamy, kiedy jemy po takim treningu, powiedzmy posiłek, nie? Więc o to musimy zadbać.
Mhm.
Więc pamiętajcie jeszcze oprócz tego, że dbamy o dietę, dbamy tutaj też o ćwiczenia, to też dbamy o to, że nie ma coś takiego jak nie jemy posiłków, przede wszystkim jeszcze tym bardziej po treningu. Bo zdarza się taka sytuacja, że kobiety, a zrobiłam trening, to szkoda mi go teraz zepsuć, żeby tego i teraz nie będę nic jadła.
Nie będę nic jadła.
I pół dnia, czyli powiedzmy kończy trening o godzinie 18, zostało do 22 co najmniej tam kilka godzin i na tym głodzie leci te kilka godzin nic nie jedząc, tylko ewentualnie pijąc wodę. To jest błąd, to jest duży błąd.
Mhm.
Zwalniamy wtedy metabolizm.
Czyli potreningujemy.
Bardzo ważne jest.
A co jemy wieczorem po treningu? Bo to jest też ważne, bo myślę sobie...
Znaczy to wszystko w zależności, tak jak mówię. Pamiętajmy, że jakie mamy cele, bo to jest takie ogólne pytanie. Jakby teraz miałbym 5 osób, miałbym z nadwagą osobę, z jakąś tam tego, to dla każdego coś innego.
No tak. Mhm.
Mówię, najważniejsze po wysiłkach fizycznych to dbamy przede wszystkim o regenerację, czyli budowę mięśni. To jest rozpad, jak jest rozpad białek, czyli musimy uzupełnić białko. Czyli na pewno jakiś wysokobiałkowy jakiś produkt i węglowodanowy. Prosty cukier i złożony cukier. Prosty, na przykład taki prosty posiłek to może być nawet ryż na przykład na mleku z białkiem, dodawane białeczko, żeby to mleko rozbić w mleku i dodać na przykładowo połowę banana. Na przykład. To taki szybki posiłek, taki potreningowy, czyli węglowodanowo-białkowy, ponieważ tłuszcze się nie wchłaniają po treningu, więc szkoda tylko i wyłącznie jeść jakby kalorie w formie tłuszczu, nie?
Okej, a powiedz mi, czy na 7 dni w tygodniu, jeżeli sobie zrobimy te 3 treningi, jemy racjonalnie przez 5 dni, czy weekendy możemy sobie dać na luz?
A, wiedziałem. <laughs> Słuchajcie, no to mam tu takich podopiecznych, <laughs> którzy bardzo lubią weekendowe życie. Wiemy, o co chodzi, nie będziemy mówić dużymi literami. No niestety, no, ja bardzo lekko chcę ich hamować, więc mówię, wszystko w zależności od tego, jak na dzień dzisiejszy wyglądamy. No jeżeli ja nawet podpisując pod siebie, czyli ileś tam lat trenuję, czyli w momencie, jak sobie pozwolę ten jeden weekend czy dwa weekendy sobie tam, powiedzmy, poimprezuję, no nazwijmy sytuacjami jakimiś tam, no każda normalna rzecz, bo to w ten sposób, no to jakby mocno nie psuję swojego organizmu czy swojej sylwetki, jakby wprowadzając ten jeden dzień czy tam 2 dni, jakieś tam w ciągu dwóch, takiego chaosu.
Każdy żyje w jakiś sposób, tak? Chaosu.
To nawet i dobrze, bo bardzo często się nawet mówi o tym, że nie pijmy jak najlepszej wody, bo czasami się napijmy tej najgorszej wody, żeby tego dać nowego bodźca. Każda zmiana dla organizmu daje fajny, fajny bodziec, czyli jakby psując troszkę nasz taką jakby odżywianie takie na dobre, zdrowe, naturalne, wprowadzając takie właśnie trochę jakby niezdrowy ten tryb życia, więc czasami psując go, ten właśnie bodziec na plus.
I tak z tego wyjdzie na plus.
To jest okej, to jest okej.
Czyli raz na jakiś czas, ale nie co weekend, nie.
Tylko żeby nie było... No właśnie, nie co weekend, nie cały weekend, żeby później w poniedziałek do pracy wrócić. <laughs>
A jeżeli nie chcemy korzystać z różnych względów, z opieki trenerskiej, no bo nie każdy też może sobie na to pozwolić, umówmy się. Czy samodzielne treningi mają sens? Jeżeli mają, bo zakładam, że tak, to jak one powinny być, jak one powinny wyglądać?
Znaczy powiem tak, no słuchajcie, no jesteśmy chyba w takich latach, że jesteśmy chyba, tak, każdy chyba ma internet, więc teraz już dużo jakby różnych czy siłowni, czy jakichś trenerów posiada aplikacji nawet, tak, żeby pokazując, jak wykonując prawidłowe ćwiczenia.
Co możemy sami zrobić dla siebie, żeby to było
Więc wystarczy zasięgnąć takiej nawet aplikacji treningowej, która pokazuje przede wszystkim, jak wykonywać ćwiczenia, a planów treningowych też jest bardzo dużo w internecie, więc teraz tak naprawdę jaki, powiem szczerze tak, bardzo często się pytają ludzie, od czego zacząć, jak zacząć.
Dokładnie.
Ja mówię na pewno na spokojnie, ale najważniejsze, żeby nie ma tego, czy teraz będziesz robiła dzisiaj nogi, czy będziesz robiła full body workout, bo ja uwielbiam ten FBW, ten program treningowy, czyli tak zwany, że na danym treningu robisz całe ciało, czy i ramiona, i klatka piersiowa, i nogi, i pośladki, i brzuch, czyli całe ciało, czyli dużo partii mięśniowych, angażując, wtedy są najlepsze takie moim zdaniem wyniki. Nie mówię, nie ujmuję kulturystycznych takich ćwiczeń typowo, że dzisiaj robię klatkę, jutro nogi i tak dalej, bo to też jest taka forma, tylko dla osób takich szybko nudzących się treningami, Ta forma będzie bardzo, moim zdaniem, bardziej nie taka pozytywna. Czyli szukamy takiej bardziej...
Utrzyma przy tej konsekwencji samodyscyplinie tutaj, myślę sobie.
A to na pewno. To na pewno. Tak jak mamy rutynę pić kawę często rano, to ta rutyna powinna wejść po prostu w to, że po prostu powinniśmy trenować bardzo systematycznie.
Podsumowując naszą rozmowę, co należy uwzględnić, aby ci, co nas dzisiaj oglądają, byli zdyscyplinowani i utrzymali w sobie tą konsekwencję do tego, żeby się ruszać?
No cóż, po prostu najważniejsze jest, kochani, żebyście dbali o to, żeby cały czas, tak jak mówię, będę się powtarzał, ruszając się, szukali tych pozytywnych walorów. Zobaczycie, że jeżeli obiecacie mi na dzień dzisiejszy, oglądając właśnie ten program, że po tym programie, nie mówię, że jutro zakładacie trampki i zaczynacie biegać, tylko jeżeli zaczniecie, tak, już dzisiaj nawet tuptacie oczywiście przy oglądając ten program.
Dzisiaj, już dzisiaj.
Chodzi o to, żebyście wprowadzali się spokojnie w stan i w momencie, tak jak tutaj pani redaktor mówiła, że nie każdy dzień musi być tym mocnym treningiem, tak? Więc jakby wejść w to, w rutynę, być systematycznym, a to wszystko nam w czasie pokaże, czy warto było w to zainwestować, bo pamiętajcie, to jest inwestycja, to nie jest jakby zaangażowanie po prostu, to jest inwestycja, no, nazywam to inwestycją, to jest zainwestowanie swojego czasu, czy jakieś tam pieniędzy, bo kupiłem karnet, czy wykupiłem spotkania z trenerem personalnym, to nie jest wydanie pieniędzy, tylko to jest inwestycja w siebie, w swoje zdrowie i to, co chcemy osiągnąć, nasz cel, tak?
We własne zdrowie. I tym puentujemy dzisiejsze spotkanie. Ruch to zdrowie, to wiemy i tylko trzeba temu być wiernym i słuchać swojego organizmu, bo jak zaczynamy się ruszać, to naprawdę dostrzegamy poprawę jakości życia. Dziękuję Ci bardzo.
I wyglądamy tak jak Ania.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Ja też dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam do kolejnego odcinka już za 2 tygodnie. Do zobaczenia.